Siemka. Tak porosły sadzoneczki Cavendisha uciętego przez dziesięć dni. Teraz pokażę zdjęcia, jak porosły w dziesięć dni. To zmierzymy najpierw tego lewego. Ten miał szesnaście i pół centymetra. Teraz ma dwadzieścia osiem centymetrów. Teraz zmierzymy tego drugiego. Ten miał osiem centymetrów. trzydzieści centymetrów ma. Przez dziesięć dni. Mamuśka padła, bo chciała zakwitnąć w styczniu, czyli w zimę. Mało słońca było i się zaklinował. I przestał rosnąć i padł. Ale są dzieciaczki. Jak na dziesięć dni trzydzieści centymetrów porosły, to jest dobry wynik. Jeszcze mamy luty oczywiście. Nawet początku sezonu jeszcze nie ma. Zobaczymy, co pokażą w tym roku. To plamy zapewne od koksu za dużo albo za mokro. Ale rosną, to jest najważniejsze. Tak wyglądają w całej okazałości. Pięknie słonko świeci dzisiaj. Dobra, chciałem zmierzyć, żeby mieć potem porównanie, jak rosły. Pozdro, cześć.